Siemanko, witam serdecznie wszystkich. Nastał ten moment w życiu, że muszę na chwilę przestać nagrywać. Nie wiem, jak często będę dodawał filmiki. W związku z tym, że jadę na urlop, a ten urlop będzie w Polsce. Ale pięknie, kurde. Ten urlop będzie w Polsce, więc, yy, więc prawdopodobnie, jeżeli nie będzie zimno i nie będzie śniegu albo czegoś, bo podobno jakieś mrozy mają przyjść na początku stycznia, to odpalę swoją M Z-kę, moją dwieście pięćdziesiątkę zakupioną chyba już dwa lata będzie, jak ją mam, ale też na niej dużo kilometrów, trzy lata, już dużo, dużo kilometrów na niej nie zrobiłem, no trzy lata będzie w kwietniu. E, ten, dużo na nich, na niej kilometrów nie zrobiłem, bo została w Polsce, ale myślę, że coś się nagra, a jak nie, to będę T D M-em jeździł. A myślę, że do lasu pojadę, tak, wyszaleję się w lesie. Wyszaleję się w lesie kozacko. Poszarżuję tam trochę. Ale ładnie, kurde. Mygła. Widzicie, kurde, jest górka spora. Tu jeszcze kawałek jest do mnie. Gdzieś na takiej wysokości, co ten wiatrak, może nawet trochę wyżej. Także jest trochę. I ten samochód też pali sporo. Dzięki temu, <laughs> że jest wysoko. Pod taką górkę jeździć, kurde, tam i z powrotem. Z górki to na biegu zjeżdżam bez gazu, ale niestety. No ale dobra, mniejsza z tym. Także zobaczę, jak mi się uda, będę nagrywał. Znaczy, nagrywać będę na pewno, bo ja cały czas nagrywam. Praktycznie, pff, praktycznie bez kamerki to ja się nie ruszam. Ale, ale, ale po prostu nie mam czasu tego renderować. Poza tym za wolno to się wszystko renderuje, więc no, tak to jest. I do tego jeszcze wszystkiego yy, niektórych rzeczy to nie dodaję, bo <laughs> szkoda, szkoda czasu tracić. Szkoda waszego czasu i mojego czasu. Także po prostu kasuję to. A zresztą dysk też mam zawalony cały, także, także dobra, siema. Zobaczymy się pewnie następnym razem już w Polsce. Następny vlog będzie. Także pozdro.